Hej, bo dzisiaj tutorial, jak zrobić te game pasy, żeby na przykład w tej grze, proszę o darowiznę, mieć, no właśnie tutaj, żeby można kupić Robuxy. Więc zaczynamy! Na początku, po wejściu w Roblox klikamy więcej. Teraz klikamy tworzenie. Musi się tu załadować. I klikamy leciutko w to właśnie tą grę naszą, tylko tak tu i wiew, nie właśnie Conent coś tam, tylko wiew antylic coś tam. Dobra, teraz klikamy w te trzy kreseczki. Klikamy w pas, czyli game pass. I nie klikamy w jakiś ten, tylko create pass. Tutaj piszemy nasz nick, Mark 5, create pass. Klikamy ten game pass. Dobra. Klikamy znowu w trzy kreseczki i klikamy w sales. Tutaj przełączamy, żeby no mogli gracze kupować. No ja tyle dam sobie i save changes. No i się już udało. I teraz znowu sobie wchodzimy na no na przykład tą grę. Wchodzimy. Rozkładamy nasze stanowisko. A, czekajcie, teraz muszę... O dobra. Tutaj mamy, już miałam wcześniejsze Robuxy, ale mi się pojawiło 100 tysięcy Robuxów. Teraz ktoś może mi kupić 100 tysięcy Robuxów. Hehe. No to właśnie to jest tutorial na to i to chyba wszystko. Jak są jakieś pytania albo czegoś nie powiedziałam, to napiszcie w komentarzu. Zostawcie subika i lajka. To na tyle, bye!